Cofa w tego B. Co robią?
Jeden ma dwadzieścia. Ostatnie dwadzieścia. Na sajcie mnie.
Brawo.
Reddit.
L, L, tytkę ma.
Easy.
Jest short! Long w sensie.
O kurwa!
Jest!
Widział to
Co? Co? Oh my god.
Jest.
Ja... Nie wie, nie wierzę, że ci się to udało, nie?
Masakra, nie, że
Wszyscy kurwa wiedzieli, co, a do tego kucał i wstawał, kurwa.
Chyba jako znowu grają.
Teraz grają.
Niko tam się nie boi frajerów.
Eko teraz grają.
<laughs> O, jakie eko ty. Idzie short.
Tobą.
Ale widzisz, wywarłeś na nim taką presję, że on powiedział, że on nie wie, co ma robić.
Nie zdążę.
Było ostatnie sekund. O, zero, zero, trzy.
X D.
O, Dustin za zero.
Standy.
Idę ja też za zero.
No ktoś wyszedł.
Mam wrażenie, że on jest po lewo, kurwa.
A w picie sobie siedzi, nie?
Skanuję.
Przez pięć lat. W szczurze, przepraszam.
Tak myślałem.
Za W pół szczurze cały czas.
Bo słyszałem, kurwa, jak wchodził.
Mid coś, jakiś smoke na mida. Na wyjście, na shorta.
Kasia, ty, ty relacjonujesz ten mecz, czy co? Kurwa.
O co ci chodzi? Daję ci tutaj takie idealne informacje.
O kurwa.
Nie wiem, leci takie piękne info, a ty się przypierdalasz.
O kurwa.
Kurwy.
Ej, ale to...
Ej, to Defenda odbijaj o to.
A trafiłem mu głowę i potem nejda dostał.
Main coś biegnie. Paka A.
Kurwa, Marek!
Jaki?
Co?
Ale jak na fragi ten poleć. Co to jest? Przy ruinach.
Oj, oj.
Ale widziałeś to? A widziałeś to?
Jak nogi wystawały.
Ale kurwa, ale...
Nikodem, kurwa.
Ostatni C T będzie.
Tata, last. Nice.
Uuu, przełomowa.
No git. Dobrze, że nie wierzyliście we mnie. Chyba przegrałem to.
Przegrałeś na mecz. <laughs> Dobra.
Sorry, że przegrałem wam mecz. No,
Ej, bo z dwóch ostatnich jeden ma dwadzieścia, dwanaście w sumie, a drugi pięćdziesiąt, nie?
no i co z tego? I tak mają przewagę pozycji.
Jest do zrobienia.
Ty masz przewagę mózgu.
Nie. Ten akurat ma...
Ty tam... Ostatni ma dwadzieścia H P.
A pierdolę.
Ja pierdolę.
Mówiłem.
Że to jeszcze wygrałem, co? <laughs>
Ja pierdolę, nie no.
Ejsi, kochanie, hutrz.